Duda nie umie debiutów, przecież w każdej partii wychodzi z gorszym czasem z debiutu i z gorszą pozycją z debiutu. Tego typu twierdzenia ostatnio na moich transmisjach na czacie pojawiają się dosyć często i wydaje mi się, że są one nieprawdziwe, aczkolwiek pewne malutkie ziarenko prawdy w tym jest, a co dokładnie przez to rozumiem, to wyjaśnię później, ale najpierw pokażę Wam dobry przykład. Tutaj mamy półfinał Lê Quang Liêm, arcymistrz z Wietnamu, zawodnik dwa siedemset Elo kontra Jan-Krzysztof Duda, partia pierwsza czteropartiowego meczu. No i teraz zobaczmy, co tutaj się zadziało. Poszło skoczek F trzy, D pięć, D cztery, czyli przeszli tutaj panowie do gambitu hetmańskiego, bardzo klasyczne podejście. Czarny goniec C siedem, więc na spokojnie tutaj kontynuuje rozwój. Biały goniec F cztery. Tutaj na wiele różnych sposobów może, może się i jedna, i druga strona ustawiać. Goniec G pięć też jest jak najbardziej grywalnym ustawieniem. Goniec na F cztery kontroluje przede wszystkim pole E pięć, no i też oczywiście jest zainteresowany punktem C siedem, więc jest to naturalne ustawienie dla tego gońca. Czarny zrobił roszadkę, biały E trzy i tutaj Duda zdecydował się na posunięcie B sześć, które jest jak najbardziej w porządku. Biały odpowiedział raczej rzadko spotykanym goniec E dwa, ale jest to jak najbardziej ok posunięcie. Dlaczego to goniec E dwa nie jest grywane? Zazwyczaj biały nie śpieszy się z tym wyprowadzeniem gońca, ponieważ czarny będzie chciał zbić na C cztery, więc biały chce wyczekać gońcem, żeby zbić w jednym ruchu, a nie że na raty. Więc biały często gra wieża C jeden, hetman C dwa, A trzy, czyli takie przydatne posunięcia, nie deklarując się jeszcze z tym gońcem. Ale prędzej czy później tego gońca i tak musi ruszyć, więc na jedno wychodzi. Biały zagrał goniec E dwa, więc nastąpiło wybicie, wybicie, goniec B siedem, roszadka A sześć. No i tutaj myślę, że możemy powiedzieć, że debiut się zakończył. Dlaczego ten goniec poszedł na D trzy, a nie na B trzy? To jest jeszcze ważna kwestia z tego debiutu, ponieważ goniec na B trzy nie pomaga w zagraniu E cztery. A zauważcie, że biały ma tutaj dwóch na jednego, jeżeli chodzi o centralne linie, więc biały chce zagrać E cztery, żeby centrum zająć całkowicie. I tutaj problem jest taki, że z gońcem na B trzy tego E cztery nie da rady zagrać, bo będzie B cztery z wygonieniem skoczka, gdyż pionek wtedy będzie dwukrotnie atakowany. Stąd goniec idzie na D trzy właśnie z planem zagrania E cztery, no i ten pionek wtedy ma odpowiednie wsparcie aż trzech figur, więc żadne B cztery nie jest groźne. No i zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Spróbujmy ocenić Co tu tutaj wyszło z tego debiutu? I tutaj można powiedzieć, że czarny ma no nie tyle, że złą pozycję, co trochę gorszą. Tutaj ewidentnie jest delikatna przewaga, taka przyjemna przewaga białego, szczególnie z praktycznego punktu widzenia. Ponieważ jaki tutaj plan czarny chce zastosować? Jeżeli czarnemu uda się zagrać C pięć, zbić na D cztery, czyli wymienić tego pionka za tego pionka, no to jest super pozycja. Równa, może nawet trochę lepsza dla czarnego, bo czarny już rozpoczął ekspansję pionami na hetmańskim, może tę ekspansję kontynuować. Jeżeli uda mu się pozbyć tego centralnego pionka z D cztery, no to rozwiązuje wszystkie swoje problemy, jest ok. No tylko właśnie kluczowe jest jeśli. A do tego jeszcze daleka droga, no bo trzeba zakończyć rozwój, zagrać skoczek B D siedem, wtedy mm, trzeba to C pięć przygotować, bo biały oczywiście będzie przeszkadzał, więc do tego C pięć no jeszcze będzie trzeba się nagimnastykować, więc znając przede wszystkim ten e, agresywny styl Jana Krzysztofa Dudy, no to można sobie zadać pytanie, no kurde, co to za głupota. E, po pierwsze, nie w jego stylu debiut, no a po drugie, taki przyjemny debiut dla białego, no bo biały dostaje komfortową pozycję z delikatną przewagą, jeżeli czarny się wytłumaczy, no to czarny dostaje, dostanie wyrównanie, no ale biały nie ryzykuje i może cisnąć. Więc po pierwsze, ta pozycja sama w sobie taka mech, a po drugie, no totalnie nie w stylu naszego zawodnika. Raczej byśmy widzieli jakieś turbo ostre zagranie, jakaś królewsko-indyjska, tego typu, tego typu debiut. No i teraz zobaczmy w takim razie, czy tutaj nie dałoby rady zagrać C pięć od razu, bo w partii Duda zagrał na spokojnie skoczek B D siedem i zobaczymy, co tam się dalej wydarzyło. Natomiast fajnie by było zagrać od razu C pięć i rozwiązać wszystkie problemy. No ale nie do końca to rozwiązuje wszystkie problemy czarnego, bo owszem, pozbyliśmy się tego pionka z D cztery, ale biały ma szybszy rozwój. Już tutaj wieża wkracza do akcji, grozi goniec bije H siedem szach z wybiciem tego hetmana, więc trzeba odejść. I teraz biały wykorzystuje to, że jeszcze rozwój nie jest zakończony, bo trzeba zagrać skoczek B D siedem, no i pierwszy rozpoczyna atak tu na skrzydle hetmańskim. Rozbija te pionki, wybije na A cztery, no i później będzie atakował na A sześć. Więc okej, czarny rozwiązał jeden problem, ale nie zdążył rozwiązać drugiego, czyli tego braku rozwoju, ponieważ biały wykorzystał czas, żeby rozpocząć atak na hetmańskim, więc dalej są problemy.
No można by też sobie pomyśleć, dobra, okej, tutaj z tym rozwojem jesteśmy trochę w tyle, to pozbądźmy się tego gada z F cztery, ponieważ ten goniec realnie nam tutaj życie utrudnia. Ale tu po raz kolejny zamieniamy jeden problem na drugi, no bo tutaj po wybiciu na F cztery ta struktura wygląda paskudnie, no ale za chwilę biały zagra F pięć, pole E pięć ma teraz pod przepotężną kontrolą, więc prędzej czy później ten skoczek się tutaj zamelduje. No i dalej pozycja białego przyjemniejsza. Więc widać, że takich prostych rozwiązań nie ma. Więc skoczek B D siedem, no i biały dalej, prosto a skutecznie. Wieża F D jeden. Zawsze dobrze jest wprowadzić wszystkie figury do akcji, a jeszcze dodatkowo po raz kolejny to C pięć nie działa tutaj idealnie, no bo chciałoby się odbić skoczkiem. Żeby tego gońca wyganiać, żeby ten skoczek może na E cztery się zameldował, no ale tutaj nie da rady z oczywistych powodów natury taktycznej. Więc dalej ten problem pionka C siedem pozostaje. I tutaj Duda zdecydował się na posunięcie goniec D sześć, co jest ok. Mnie, przyznam szczerze, mm, tak przekonuje bardziej przygotowywanie tego C pięć, z tym, że to też nie jest proste do zrealizowania, no bo chciałoby się zagrać na przykład wieża C osiem, żeby zagrać C pięć, ale wtedy za to A cztery jest dosyć problematyczne, no bo tutaj ten pionek na A sześć podwisa, a jak zagramy na A pięć, to ten skoczek przejdzie na B trzy i dalej te pionki czarnego niby fajnie, że poszły tak agresywnie do przodu, ale jednak biały będzie mógł je atakować, choć wydaje się, że obiektywnie byłoby to najlepszym podejściem, chociaż faktem jest, że dalej delikatnie ta pozycja jest nieprzyjemna. Więc w partii poszło goniec D sześć, co jest ok, no ale Wietnamczyk tutaj naciska, skoczek E pięć, centralizacja, czarny hetman E siedem, czyli Duda cały czas dąży do przygotowania tego C pięć, schodzi tutaj z przeciągów, które widzieliśmy, że mogą być problematyczne, a biały dalej prosto, a skutecznie. Kolejna figura wkracza do akcji. Widać, że biały tutaj ma taką prostą grę, wykonuje takie naturalne posunięcia i cały czas presja na pozycję czarnego jest. I tutaj zdaje się, że Duda popełnił kluczowy błąd, bo tak jak przed chwilą patrzyliśmy, chciałoby się zagrać wieża C osiem, nie? Wieża C osiem, wieża D osiem, przygotować C pięć, jest miodzio. Tylko zawsze jak ta wieża odchodzi z linii A, no to A cztery się robi kłopotem, bo ten pionek na A sześć będzie nam podwisał. I w partii Duda zagrał wieża F D osiem, tak naturalnie, żeby może w, w dalszej perspektywie drugą wieżę ustawić na C osiem. Ale wydaje mi się, że najbardziej precyzyjne, tak z perspektywy czasu, najbardziej precyzyjne byłoby wieża F C osiem. I teraz A cztery się nie boimy, bo to jest zabezpieczone, a C pięć sobie przygotowujemy. To wydaje mi się, że Byłoby najlepsze, ale łatwo powiedzieć po fakcie. W partii poszło wieża F D osiem i biały goniec G trzy. Nie śpieszy się. W razie co pion na F cztery może wkraczać do akcji, a też w razie jak skoczek gdzieś odchodzi, no to nie ma bicia na F cztery z popsuciem struktury pionowej, więc znowu taka delikatna poprawka. I Duda H sześć. Dlaczego tutaj Duda nie zagrał C pięć? No bo po raz kolejny to wygląda najlogiczniej. No problem jest taki, że cały czas to C pięć nie wychodzi nam na zdrowie. No bo jeżeli tutaj wieża zbije, no to leci pionek po prostu. I zaraz B cztery i czarny przegrywa. A jeżeli zbije hetman, to tak taktycznie już nam to zaczyna śmierdzić. No i teraz po biciu bicie, no to skoczek bije B pięć. Czyli widać, że te figury czarnego jednak na ograniczonej przestrzeni no trochę nie mogą sobie znaleźć dobrych miejsc. I stąd wydaje mi się, że ta wieża na C osiem lepiej by stała, żeby właśnie tego pionka na C pięć wspierać, bo na linii D zdaje się, że zbyt dużo roboty nie ma. No więc tak, C pięć się nie da, jakieś ruchy trzeba robić, no to H sześć. Przydatne, nie to, że jakieś potężne posunięcie, ale wiadomo, furtka dla króla w dalekiej perspektywie, jest to jakiś delikatny plusik. No ale już teraz E cztery. I finalnie biały zrealizował swój główny plan, zajął, wprowadził wszystkie figury do akcji, scentralizował, no i finalnie to centrum zajął pionami. Więc już tutaj pozycja czarnego naprawdę mm, wygląda dosyć biednie. I w partii poszło goniec bije E pięć, D bije E pięć i skoczek E osiem. I tutaj po raz kolejny zatrzymajmy się na chwilę, bo nawet tak optycznie, no paskudnie to wygląda, prawda? <laughs> Ten pionek na E pięć jest teraz przepotężny. Ten jeden pionek wbity na połowę czarnego ogranicza oba skoczki. No tutaj skoczek z D siedem jest przez niego ograniczony, na ten skoczek z E osiem no to jest w ogóle e, ubity przez tego pionka. No praktycznie ten skoczek z E osiem nie ma się gdzie ruszać, więc to jest ogromny problem. E, I widać, że e, z tej, e, tej początkowej fazy partii, czyli z debiutu i pierwszej fazy gry środkowej, no to Duda wyszedł, wyszedł znacznie gorzej. To nawet tak optycznie, bez, bez wgłębiania się w jakieś szczegóły, no to Duda ewidentnie tutaj stoi gorzej. I też ważna kwestia, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym drugim roku e, nauka debiutu, no to nie jest te pierwsze dziesięć posunięć. To, to, to zazwyczaj jest nauka debiutu plus początkowej fazy gry środkowej, najczęściej, więc tutaj ewidentnie Wietnamczyk był lepiej przygotowany w tej pozycji, no i też widać to było na zegarze, ponieważ zbudował on kilkuminutową przewagę, a to jest dużo na partii szachów szybkich, gdzie tam na start jest minut piętnaście.
I w partii biały zagrał goniec B jeden, odsłonił sobie wieżę, no i teraz F cztery, czyli umocnił tego pionka na E pięć i też wiadomo, być może będzie nawet zainteresowany atakiem na królewskim. Więc Duda stara się pozycję upraszczać, wchodzi kolejna wieża do akcji, goniec na F dwa, no oczywiście ten goniec tutaj nie miał przyszłości, na F dwa działa znacznie aktywniej i zauważcie, że cały czas tego C pięć się nie da zagrać. Gdyby jakimś cudem udało się zrealizować przestawienie pionka na C cztery, jest całkowicie inna dyskusja. Natomiast ten pionek na C siedem jest cały czas słabością, jest cały czas problemem dla czarnego. No a pole C pięć jest oczywiście bardzo mocno zabezpieczone, więc czarny no, nie ma jak się przebijać. Hetman B cztery w partii, czyli Duda, ok, ma kiepską pozycję, ale szuka swoich możliwości. To jest oczywiście bardzo dobre podejście, czyli tutaj jest zainteresowany polem D dwa. Chce tutaj ciężkimi figurami wkroczyć do akcji. I rzeczywiście mu się to udaje. No problem jest taki, że ta wieża jest osamotniona, więc goniec C trzy i ta wieża musi wracać. No na E dwa oczywiście iść nie może, bo król F jeden i już uciekać nie ma gdzie. Więc wieża D osiem w partii i biały B trzy. Czyli tutaj Wietnamczyk gra bardzo złośliwie na ograniczenie czarnych figur. No ten skoczek beznadziejny, ten skoczek beznadziejny. Goniec ok, atakuje, no ale też jest mocno ograniczony, bo pionek E cztery jest, e, jest łatwy do zabezpieczenia. No to Duda cofnął skoczka, król F jeden i C pięć. Czyli w swoim stylu, o taktyce, szuka tutaj swoich e, możliwości. Więc C pięć zostało zagrane. Oczywiście zdobyć pionka tutaj nie da rady, no bo jest bicie na D jeden na koniec wariantu. Więc jest to mały plusik. Pozycja dalej jest kiepska, dalej te figury czarnego są turbo pasywne, ale już jest jakieś światełko w tunelu. Może tam jakiegoś wolnego pionka uda się wytworzyć, może będzie jakaś kontra, już zaczyna, zaczyna to jakoś wyglądać. Natomiast biały dalej swoją pozycję poprawia, wieża C osiem, G trzy, H pięć. Duda tutaj przygotowuje F sześć, żeby mm, wprowadzić tego skoczka do akcji. No niestety F sześć nie bardzo pomaga, bo teraz na E pięć biały zawsze zagra F pięć, dalej będzie miał przewagę w przestrzeni, figury czarnego dalej nie będą miały gdzie chodzić, F pięć nawet zagrać nie można, a jeżeli można by zagrać, to i tak byłoby zawsze posunięcie E pięć, więc dalej problemy zostają. No i biały leci G cztery i to jest bardzo dobra decyzja z jego strony, ponieważ teraz wytworzył sobie wolnego pionka, którym to będzie mógł maszerować do pola przemiany i też otworzyła się linia G, o którą czarny nie ma zbytnio jak walczyć.
No ale dobra, są problemy, trzeba szukać jakiejś kontry, bo najgorsze co może być, to mieć gorszą pozycję, w której nie ma się kontry. No to wtedy można tylko czekać, aż, aż przeciwnik mnie prędzej czy później ogra. No więc Duda yy, wrzuca, wrzuca posunięcie yy, C cztery. Yy, I C cztery no jest pewnym osłabieniem, prawda? Bo ten pionek nie ma yy, jakiegoś pięknego wsparcia, ale coś trzeba grać, tak? Trzeba zaryzykować, bo jeżeli Duda tutaj będzie stał w miejscu, no to pozamiatane. Na C cztery biały zdecydował się odpowiedzieć posunięciem B cztery, co nie jest najdokładniejsze, ale jest powiedzmy ok. I tutaj Duda leci, że tak powiem, na przypale posunięcie A pięć, czyli za wszelką cenę no stara się tutaj otworzyć akcję, otworzyć pozycję na skrzydle hetmańskim, żeby mieć w ogóle jakiś punkt zaczepienia, żeby mieć jakąś konterkę. I tutaj po tym A pięć następuje błąd ze strony białego. Mianowicie biały zagrał tutaj mięciutko posunięcie A trzy, a to poskutkowało tym, że Duda po prostu wybił i wieża, wieża A osiem. I nagle okazuje się, że czarny ma realne groźby. Już jakieś wieża A cztery, wieża A trzy wjazd, już tym pionem B cztery może się zainteresować. Już ta pozycja zaczyna jakoś wyglądać. Więc co należało zrobić? Trzeba było przyjąć ofiarę tego pionka. No i teraz, jeżeli czarny będzie chciał się tutaj rozpędzać, to goniec D trzy. I pionek C dwa to wieża C jeden i ten pionek upadnie. No, za dużo jest tutaj figur białego dookoła tego pionka, żeby to miało sens. A też wisi na B pięć, a po B cztery no to można tym pionkiem B cztery się zainteresować. No i pozycja się robi taka mierna, krótko mówiąc, już na pograniczu przegranej. Więc było, było blisko, ale Wietnamczyk się tutaj wywalił. Poszło A trzy, właśnie wybicie, wybicie, wieża A osiem, H cztery. Wygląda kłopotliwie, ale skoczek G siedem idealnie na czas, ten pionek zostaje zablokowany, więc ten skoczek E osiem, który przez dwadzieścia posunięć stał turbo beznadziejnie, no to w tym momencie się idealnie przydaje. Skoczek szach, król odszedł, goniec D cztery, no to teraz czarny wkracza wreszcie do akcji i teraz widać, że te pionki białego, które poszły tak mocno do przodu, no to mogą się stać de facto problemem. W partii wieża D jeden, no to wieża H trzy, jest atak na pionka.
Goniec F dwa, biały broni, jednocześnie atakuje skoczka, więc teraz Duda podszedł królem, obronił, skoczek F siedem, grozi wjazd na D sześć, więc goniec C sześć, na spokojnie Duda pozabezpieczał, szach, no to król odszedł i F pięć. I tutaj jest ważny moment, mianowicie należało zagrać posunięcie E pięć. Po E F, no zbić oczywiście nie można, no bo wchodzi goniec F trzy szach, wiadomo. Ale jest posunięcie wieża G jeden i trochę się tutaj biały aktywizuje, wykorzystując pole F pięć. Więc można było zagrać E pięć i po wieża G jeden skoczek H pięć, tak jak w partii, ale teraz ten skoczek przeciwnika nie ma pola F pięć. Taki szczegół, ale troszkę byłoby to lepsze. W partii E F wieża G jeden skoczek H pięć, no i tutaj ten skoczek trochę poganiał czarnego króla, ale król przeszedł na C siedem i nagle okazuje się, że pozycja białego jest tutaj przegrana. Po prostu biały nie jest w stanie tych wszystkich, tych wszystkich pionków wybronić. Jeszcze dodatkowo czas się wyrównał, no i tutaj pod tą presją czasu biały się teraz wywalił totalnie, poszło król D dwa, wszedł pod C trzy, nie można iść na C dwa, bo goniec E cztery, a jak idzie na pierwszą linię, to szach i tak czy siak goniec E cztery wchodzi. No i tutaj z figurą więcej, no to oczywiście bez problemu Jan-Krzysztof Duda zwyciężył i tutaj Wietnamczyk się podda. Czyli zobaczcie, debiutowo wyszła nieprzyjemna pozycja, Wietnamczyk wykazał się dużą znajomością tamtej sytuacji, no i już było wysoce kiepsko. Ale jeżeli chodzi o siłę gry, no to tutaj Duda zdominował przeciwnika, więc bronił się, bronił ile mógł, no i w pewnym momencie Lê Quang Liêm popełnił błąd, wtedy Duda przejął inicjatywę, no i już przeciwnika nie wypuścił. Więc tutaj powtórzę moją teorię, którą już na streamach mówiłem. Według mnie z tymi debiutami Duda tak miernie wychodzi, bo po prostu nie gra swojego głównego repertuaru, czyli te debiuty, które naprawdę ma najlepsze w swoim repertuarze, no to zostawia na turniej kandydatów, żeby nie dawać swoim przeciwnikom informacji, co tak de facto będzie chciał grać. I jestem pewien, że tego typu ustawień w jego repertuarze nie zobaczymy na turnieju kandydatów, a przynajmniej, przynajmniej mam taką nadzieję. W sumie ciekawa kwestia, co będzie grał przeciwko E cztery i przeciwko D cztery. Tak obstawiam, że przeciwko E cztery to albo E pięć będzie grał i takie solidne pozycje, albo też Najdorfa będzie swojego wyciągał, a przeciwko D cztery to Może jakieś półsłowiańskie struktury w ten sposób się będzie ustawiał, bo to są takie pozycje, gdzie równa, równa, ale można zakręcić przeciwnikiem, więc tak wydaje mi się, że to pod styl Dudy. Ale co tam de facto ma przygotowane, to się dowiemy już w czerwcu, także szczerze mówiąc to już się nie mogę doczekać, bo jestem pewien, że dużo, dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych partii przed nami, także fajnie będzie oczywiście kibicować, więc trochę widzowie mają racji z tymi obecnymi ekspedycjami debiutowymi, że raczej to wychodzi nie za dobrze, ale siłą gry Duda oponentów ciśnie. W tym meczu to było widoczne. Finalnie tenże mecz Jan-Krzysztof Duda wygrał dwa i pół do półtora, czyli pierwszą partię wygrał, kolejne trzy zakończyły się remisami, ale na przykład w partii drugiej, gdzie już grał białymi, no to tam z debiutu białymi wyszedł, wyszedł gorzej, <laughs> więc, więc tutaj wiadomo, że wiadomo, że coś jest na rzeczy, no bo to, to na pewno nie jest jego główny repertuar, no bo nie ma takiej możliwości, że zawodnik dwa siedemset po dziesięciu posunięciach białymi ma gorszą pozycję, nie? Wiadomo. No dobrze, także półfinał wygrany, w finale Jan-Krzysztof Duda zmierzy się z Magnusem Carlsenem, więc będzie fajny meczyk do kibicowania. Pierwsza partia dwudziestego piątego marca, więc dzień wcześniej niż publikacja tego nagrania, ponieważ finał będzie dwudniowy. I wszystkie partie oczywiście przeanalizuję na, na tym kanale, także się dowiecie, nawet jeżeli nie mieliście okazji oglądać na żywo. Bo w sumie wszystkie partie Duda kontra Carlsen są interesujące. Dobrze, także dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnej produkcji. Także pa, pa widzowie.